Wszyscy mówią ostatnio o modelu Nano Banana Pro. Spędziłem ostatnie kilka dni na testowaniu tego narzędzia w realnej pracy, w codziennych przykładach i w tym materiale pokażę Ci siedem konkretnych, sprawdzonych scenariuszy, gdzie ta sztuczna inteligencja realnie oszczędza czas i pieniądze, więc jeżeli szukasz praktycznych zastosowań, to zapraszam do oglądania. Aby generować obrazy za pomocą tego modelu, wchodzimy sobie na stronę gemini kropka google kropka com. Gemini to jest taki chat G P T tylko od firmy Google. No i kiedy jesteś w polu do wpisywania tekstów Gemini, to klikasz sobie tutaj ten przycisk, a następnie wybierasz twórz obrazy. Ta funkcja będzie aktywowana, będziesz widział na niebiesko, że masz włączony tryb tworzenia obrazów i po prostu wpisujesz w polu do wpisywania tekstu, w tym oto polu, jaką, jaką grafikę chcesz stworzyć albo jakie edycje do grafiki, którą przesłałeś, chcesz wprowadzić. Bardzo ważne, jeszcze tutaj w prawym dolnym rogu musisz zaznaczyć model myślący w trzy Pro, żeby skorzystać z tego najnowszego modelu. Do modelu można też uzyskać dostęp poprzez uniwersalne narzędzia takie jak GenSpark. W GenSparku również jest model Nano Banana Pro i możemy z nim generować grafiki. A więc przejdźmy teraz już do pierwszego z siedmiu przykładów. Pierwszy przykład to profesjonalne studio fotograficzne w Twoim domu. Jak to działa? Zobaczmy. Zrobiłem zdjęcie kubka. Jak widzisz, wygląda on bardzo słabo. Powiedzmy, że chcesz założyć firmę, która sprzedaje kubki. W tym przypadku ja właśnie wysłałem zdjęcie kubka. No i nie opublikuję czegoś takiego na mojej stronie sprzedażowej, no bo wygląda to nieprofesjonalnie i nikt by po prostu takiego produktu nie kupił. Natomiast kiedy prześlę sobie właśnie to zdjęcie do modelu Nano Banana i napiszę coś takiego: przerób mi to na profesjonalnie wyglądające zdjęcie białego kubka w studiu fotograficznym za kilka tysięcy, wysokość kubka, a tu podałem po prostu wymiary, żeby mógł zachować proporcje na tej nowej grafice. Kubek jest cały biały, usuń światła, cienie z grafiki, aby pokazać jego pełną klasę. No i zobacz, co się stało po kilkunastu sekundach. Otrzymałem taką oto grafikę. No i jak widzisz, jakość jest niesamowita, więc nie musimy tak naprawdę, jeżeli prowadzisz sklep e-commerce, zatrudniać jakiejś agencji fotograficznej, robić tych zdjęć samodzielnie, na białym tle, z dobrym oświetleniem, ponieważ A I robi to za nas. I co najlepsze, możemy dalej wprowadzać kolejne poprawki. Napisałem tutaj: przygotuj mi wariacje na różne social media, czyli jeden jeden, szesnaście dziewięć i dziewięć szesnaście. Proszę bardzo, otrzymałem trzy grafiki naraz w podanych przeze mnie formatach. Napisałem tutaj jeszcze, aby zaznaczył na grafice wymiary tego kubka. Podałem je ponownie. Użyj nowoczesnej czarnej czcionki i zaznacz konkretne elementy, kiedy je opisujesz. No i proszę bardzo, wszystko zostało tutaj opisane. No oczywiście tu jest błąd, bo napisał szerokość podwójnie, natomiast to nie jest też żaden problem, ponieważ możemy napisać Po prostu, że widzimy ten błąd i chcemy go usunąć. Napisałem, że napisał dwa razy szerokość. W takim razie usuń ten napis i strzałki, które są na samym dole i Nano Banana to bez problemu robi. Tutaj jeszcze napisałem, aby stworzył cztery zdjęcia pod różnymi kątami, żeby pokazać Ci różne możliwości tego przykładu zastosowania. No i otrzymałem również taką grafikę, gdzie Nano Banana właśnie uchwycił ten kubek z czterech różnych pozycji. No i pewnie zastanawiasz się nad tym, dlaczego tu w tym prawym dolnym rogu jest znak wodny. Niestety Google tego jeszcze nie wyeliminowało. Nawet jak masz płatną wersję, to wszystkie obrazy będą generowane z tym znakiem wodnym. Natomiast jest rozwiązanie, tak naprawdę są dwa rozwiązania. Pierwsze jest takie, że taką grafikę przesyłasz sobie do programu na przykład Adobe Express. No i tutaj masz funkcję o nazwie usuń obiekt. Wtedy klikasz po prostu tę funkcję, zaznaczasz ten znak wodny, klikasz yy, usuń, no i po kilku sekundach po prostu Adobe usunie ten element i zastąpi ten zaznaczony element tak, żeby po prostu nie było widać różnicy. Więc poczekamy sobie chwilę i zobaczysz, że faktycznie to działa. To jest pierwszy ze sposobów, jeszcze mamy drugi. No jak widzisz, wszystko jest ok, nie ma tego znaku wodnego, grafika została niezmieniona. A druga opcja to korzystanie z modelu Nano Banana w uniwersalnych narzędziach takich jak GenSpark. Tutaj również masz dostęp do Nano Banana Pro i wtedy tego znaku wodnego również nie będzie. Jak widzisz, wygenerowałem tutaj grafikę i nie ma tego znaku wodnego. Zanim przejdziemy dalej, to dodam tylko, że wyzwanie czternaście dni ze sztuczną inteligencją jest już dostępne. Jest to mój najlepszy program, gdzie codziennie przez czternaście dni otrzymujesz jeden materiał o praktycznym wykorzystaniu sztucznej inteligencji i możesz to od razu wdrożyć do swojej pracy, do swojego biznesu. Na przykład w dniu piątym jest przeszukiwanie internetu, później dzień szósty to jest praca z plikami i tak dalej. czternaście dni naprawdę samej konkretnej wiedzy. Dodatkowo dla osób, które dołączą do wyzwania w najbliższym czasie przygotowałem dwa bonusy. Pierwszy bonus to jest sześciogodzinny materiał o trzydziestu siedmiu najlepszych narzędziach opartych na sztucznej inteligencji. Drugim bonusem jest e-book, w którym zebrałem pięćdziesiąt moim zdaniem genialnych G P T z asystentów A I w czacie G P T. Będziesz mógł sobie ich wykorzystać w swojej działalności, w życiu codziennym, więc taki bonus również jest dostępny, kiedy dołączysz do wyzwania. Link znajduje się w opisie, a teraz przejdźmy do materiału. Drugi przykład to odświeżanie grafik i to fajnie się sprawdzi w biznesie, w marketingu albo nawet w codziennym życiu. Ja pokażę to na przykładzie marketingu. Otóż zobacz, miałem taką reklamę, której używałem na Facebooku, ona działała dosyć dobrze i dalej działa dobrze, natomiast chciałem zrobić jej wariację. Po prostu chciałem sprawdzić, czy inne kolory tła też będą dobrze się sprawdzać. No i co normalnie musiałbym zrobić? Normalnie musiałbym użyć jakiegoś programu do edycji, jakiegoś Photoshopa, natomiast z Nano Banana mogę w prosty sposób pisać: chcę odświeżyć reklamę, zmień barwy i tak dalej na niebieski, nie zmieniając ogólnego układu. No i proszę bardzo, dostałem niebieski wariant grafiki bez żadnych zmian. Potem napisałem, że chcę fioletową grafikę Również taką grafikę otrzymałem. Później napisałem, żeby zrobił z tej oryginalnej grafiki coś unikatowego, coś, co mnie zaskoczy i stworzył coś takiego, <laughs> więc naprawdę jest to absolutnie kosmiczny design. Więc jeżeli masz jakieś stare reklamy, stare posty, które chciałbyś odświeżyć, nie chce ci się robić nic nowego, albo może chciałbyś zainspirować się czymś, co ma konkurencja i chcesz wdrożyć to u siebie, tylko trochę innym stylu, to również możesz to zrobić dzięki modelowi Nano Banana Pro. Trzeci genialny przykład to tworzenie reklam albo postów, nie trzeba już przepłacać za agencje marketingowe. Ja w tym przypadku przesłałem zdjęcie kubka, które udało mi się stworzyć w pierwszym przykładzie zastosowania i na początku w moim asystencie kreator reklam stworzyłem prompta, który przekształca zdjęcie tego kubka w reklamę na Facebooka. Mamy tutaj, jak widzisz, taką reklamę. Ten kubek został napełniony kawą, mamy tu parę, mamy tu ziarna kawy i mamy tutaj krótki napis. Oczywiście to jest tylko przykład, ten napis można dowolnie modyfikować. Swoją drogą zwróć również uwagę na to, że Nano Banana świetnie radzi sobie z generowaniem tekstu. Nie ma znaczenia, czy są polskie znaki, czy też ich nie ma. Wszystko jest tutaj prawidłowo zrobione. No i otrzymałem taką oto reklamę. Oczywiście możemy w prosty sposób tworzyć reklamę, wariację tej reklamy. Napisałem tutaj tak. To jest grafika jak agencja za sto złotych. Teraz przerób tę grafikę, aby wyglądała jak z agencji za sto pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. I zobacz, co otrzymałem. Faktycznie jakość jest bardzo dobra. Bardzo ciężko by było uzyskać taki rezultat, nie znając się w ogóle na Photoshopie, nie mając w ogóle dostępu do narzędzi takich jak Canva i tak dalej. A my to zrobiliśmy z A I w dwie minuty. Tutaj napisałem kolejną poprawkę. Dodaj dużo większą czcionkę, bardziej pogrubioną i w subheadline, czyli w tym miejscu zmień tekst na zaczynaj poranki z naszym wyjątkowym kubkiem. Dostałem po raz kolejny nową wariację do reklamy. Oczywiście możemy również modyfikować te grafiki, jeżeli chodzi o na przykład różne święta, więc napisałem teraz, żeby stworzył edycję świąteczną i mamy piękne świąteczne tło. Później napisałem, żeby ten kubek stał na stole, czyli żeby wyeliminował ten efekt lewitacji, który jest tutaj. I również Nano Banana bez problemu to zrobił, więc tak naprawdę w pięć minut stworzyłem ile pięć albo sześć wariacji reklamy produktu. Przykład czwarty to generowanie spójnych postaci. To świetnie sprawdzi się do storytellingu, albo jeżeli masz takiego brand hero, być może kojarzysz takiego brand hero z firmy Duracell, to jest taka postać animowana, która występuje w reklamach. No i z modelem Nano Banana możemy również tworzyć właśnie takie postacie. Ja tutaj wygenerowałem taką postać. No jest to oczywiście robot, bo moja firma opiera się na tym, że wdrażamy sztuczną inteligencję do różnych biznesów. No to po prostu Wygenerowałem taką oto postać i teraz możemy tworzyć różne grafiki z tą postacią w wielu różnych scenariach. Oczywiście w Twoim przypadku mogły być to grafiki prawdziwych osób. No i dobrze, napisałem tak. Przenieś teraz tę postać do świata trzy D, niech stoi w parku w słoneczny dzień. No i tutaj Nano Banana przeniósł te dwie postacie. To jest tak naprawdę ta sama postać, tylko na tej grafice mamy dwie różne pozy tej postaci, więc Nano Banana myślał, że też chce odzwierciedlić te dwie postacie na tej grafice, natomiast poprawiłem go i napisałem, że to jest jedna postać, więc usuń jedną z nich. Bez problemu to zrobił. No i później analogicznie tworzyłem sobie tę samą postać w innych scenariach. Jeżeli przypatrzysz się na detale, to są one naprawdę bardzo dobrze odzwierciedlone. Nawet nie chcę myśleć, ile by to kosztowało, żeby zlecić coś takiego na przykład grafikowi. Kolejna scena, jak jest na Mount Everest, potem jak się wspina na Mount Everest, teraz jak jest na pustyni obok takiej tabliczki z Call to Action, ponieważ nie generowałem przypadkowo tych grafik, chciałem po prostu stworzyć reklamę, reklamę wideo, swoją drogą za pomocą modelu Veo trzy, również model od Google'a, którego możemy użyć również w Gemini, jeśli masz płatną wersję, kiedy wybierzesz sobie tutaj twórz filmy za pomocą modelu Veo trzy kropka jeden. Pokażę Ci, jaki filmik udało mi się stworzyć właśnie za pomocą narzędzia Nano Banana Pro, modelu do generowania wideo Veo trzy kropka jeden i głosu audio z narzędzia Eleven Labs. Do tego jeszcze można w prosty sposób dodać napisy i zobaczmy, jak wygląda taki filmik.
Wszyscy mówią o A I, ale nikt nie pokazuje, jak w czternaście dni zbudować z nią konkretny system pracy. I dlatego wyzwanie czternaście dni z A I to twój skrót. Po dwóch tygodniach masz gotowy system oszczędzający czas. Efekt? Lepsza wydajność w pracy i biznesie. I koniec z technologicznym chaosem. Po czternastu dniach masz gotowy system pracy z A I, który oszczędza czas i zwiększa efektywność. Nie czekaj. Kliknij dowiedz się więcej i przekonaj się, jakie to proste.
Przejdźmy teraz do piątego przykładu. Jest to wizualizacja danych. Jestem ciekaw, czy wiedziałeś, że coś takiego jest w ogóle możliwe. Przesłałem tutaj statystyki czterech moich ostatnich filmów z YouTube'a. Po prostu przesłałem tu z Google Sheets. Są tutaj dane, klikalność, ile wyświetleń, jaki tytuł filmu, jaka liczba interakcji i tak dalej. Napisałem, aby Nano Banana stworzył z tego piękną notatkę pisaną na białej tablicy i aby dodał wykresy i tak dalej. Na początku nie zrozumiał, że chodzi o wygenerowanie grafiki, więc wygenerował analizę tekstu.
Natomiast kiedy go poprawiłem, no to zobacz, co otrzymałem. To jest normalnie grafika wygenerowana przez A I. Jestem naprawdę w dużym szoku, biorąc pod uwagę, że wcześniej największym problemem modeli do generowania grafik było właśnie to, że nie potrafiły tworzyć tekstu, nie mówiąc już o języku polskim. Tam to w ogóle totalnie leżało. A teraz zobacz, jak dostałem, no wszystko tak naprawdę jest prawidłowo napisane. Wszystkie polskie znaki są zachowane. Jedynie można dopatrzyć się dwóch, trzech błędów, które można bardzo łatwo poprawić, pisząc kolejne polecenie, na przykład, nie wiem, tam gdzieś jest jakiś błąd na wykresie, tu jest na przykład e, zamiast zasięg napisane zamiast Z V, to jest taki malutki błąd. Natomiast później napisałem jeszcze, aby na dolnej tablicy zamiast wykresów, które tam są, aby dodał diagram kołowy z podziałem wyświetleń i krótkie wnioski na dwa, trzy zdania. I tak się to prezentuje. Przechodzimy do przedostatniego przykładu zastosowania, a będzie to profesjonalna edycja grafik. I zaprezentuję Ci to na bardzo prostym przykładzie. Przesłałem tutaj grafikę. Jak widzisz, jest to po prostu grafika przedstawiająca jakąś tam osobę, która gra na komputerze i w pokoju ma bałagan, bo stwierdziłem, że to jest dobry przykład, aby pokazać Ci, jak działa ta edycja grafik. Ponieważ napisałem tutaj spraw, aby w pokoju panował porządek, nie zmieniając żadnych detali i innych kluczowych elementów na grafice. No i taką grafikę otrzymałem, więc możesz sobie teraz porównać, że faktycznie nie ma tutaj zmian, tylko wprowadził porządek na grafikę. Później napisałem, żeby jeszcze usunął te puszki i kubek z biurka i również zmienił tylko te elementy, nie zmieniając niczego więcej, więc do edycji grafik, do usuwania niechcianych elementów Nano Banana sprawdzi się również świetnie. Czas na ostatni przykład, jest to łączenie elementów. I uwaga, do Nano Banana możemy przesłać aż czternaście grafik i na przykład połączyć je w całość. To jest niesamowite i inne generatory grafik nawet nie podchodzą blisko w twojej kwestii. No i dobrze, zobaczmy, jak to się może prezentować. Przesłałem do Nano Banana trzy grafiki. Grafikę robota, grafikę z kubkiem i grafikę z napisem A I w praktyce. Chciałem zobaczyć, czy poradzi sobie z połączeniem tych elementów. Napisałem sprawa, by ten robot trzymał ten kubek. Dodatkowo na kubku musi pojawić się logo, które przesłałem na grafice numer trzy i ma być widoczne, ale usuń z tego napisu tło. No i zobacz, jaką grafikę otrzymałem. Wszystko wykonał bez problemu i gwarantuję, że gdybyś to przesłał do dowolnego innego generatora, to on by sobie z tym zadaniem tak dobrze nie poradził. I dobrze, to było na tyle w tym materiale. Daj znać, czy nauczyłeś się czegoś nowego, czy faktycznie to narzędzie jest dla ciebie rewolucyjne. Przypominam o wyzwaniu czternaście dni z A I. Link do niego znajduje się w opisie. A już teraz dziękuję za uwagę.